You said our clothes were I was fine when you pulled me. We were forced to reunion.
Siemaneczko, cześć, ja jestem Popster, to jest oczywiście Haven and Hearth, dzisiaj ze mną jest Satino, bez Orkonka. Ale or Orkonek ciężko pracował, żeby wczoraj sk- tutaj skończyć z Satinem tutaj to, co widzicie, i więc, więc on dzisiaj odpoczywa.
To ja, cześć.
On dzisiaj odpoczywa po ciężkim, po ciężkiej pracy.
Złamał sobie obojczyk przy dźwiganiu kamieni.
Tak. Tak. I, i w tym odcinek będzie inny niż, niż te wszystkie, ponieważ tyle raz w końcu.
Dzisiaj, dzisiaj będziemy budować farmę i kopać ziemię.
Dzisiaj schodzimy do podziemia, idziemy kopać kabla. Yy, a tak na serio, to ja to pochowam, nie wiem po co chowam te kamyki, no ale chowam. Yy, I w sumie dzisiaj sobie idziemy na taką naszą, naszą taką małą wyprawę, o. Więc idziemy, dawaj.
Idę.
Idziemy. Idziemy.
Pokażemy okolice i mniej więcej to, co tutaj się dzieje.
No, właśnie. Yy. I powoli już będziemy ogarniać to, żeby tam do nas ludzie mogli tego. Yy. Chyba nie to, no to, no to.
Wychodzić. W razie co, to numer konta podam w opisie. Dobra, wsiadaj.
Bo wszelkie informacje, jeżeli chodzi o dołączenie do nas do, tutaj do, do tej jakby takiej no, wspólnej gry, to do Satina trzeba pisać.
O, momencik. Coś znalazłem.
Co tu masz ciekawego?
To tego nie zobaczysz, ale później ci pokażę. Bo mam wyższy poziom eksploracji i znalazłem właśnie jakiś porządek.
A. To nieźle. Jest potrzebne. Właśnie kości mówię, to nie wiem.
Zebrałem to. To mi daje półtora tysiąca punktów. Jest dosyć lekkie.
Okej.
Chęcią sobie założę. Choć i tak mało punktów w porównaniu z taką ważką, która o wiele krócej się robi. Zawsze lepszy ryc niż nic.
Mhm. Mhm.
Ogólnie w tą stronę jak się popłynie, to jest mniej claimów. To jest spoko. W drugą stronę to tam ludzie chyba...
Tak, można sobie coś, można sobie coś poży pożyczyć.
Właśnie.
<clears throat>
Nie no, to w drugą stronę. Chodzi o to, że tam, tam jest takie wielkie jezioro.
Po prawej stronie mamy opuszczoną y, osadę bodajże.
Mam klein włączony. Widać jak to wygląda.
Patrzcie, ile, ile... Czekaj, weź sobie chwilę, może bym się tego. Co to w sumie wziął?
Kwiatka, o. No i właśnie.
Co, kurczaki bierzemy, czy kurczaki zostawimy ten?
Na razie nie. Na pewno znajdziemy.
E, czy...
Nie wziąłeś.
Właśnie nie wiem, czy mnie wziął.
Na pewno jakieś znajdziemy jeszcze. O, patrz, jakiś mały cię lubi.
No, to mój przyjaciel, człowieku.
Fajnie, że masz takich przyjaciół.
No. To do zobaczenia w, w niedzielę. W Rosole. W Rosole.
No właśnie. Hech, hech, hech. No tu też mam ciemną glinę, ale jej nie biorę, bo w sumie nie wiem, po co mi ona.
No. Ten odcinek miał być ogólnie odcinkiem z Orkonkiem, ale że Orkonek ciężko pracował, to niestety nie miał siły, żeby dzisiaj wejść. No niestety musimy bez Orkonka dzisiaj. Tutaj niestety.
O, tu jest dzik. Jak sobie stanął smutny.
Czeka na statek.
No właśnie, czeka na statek. Znalazłem coś jeszcze.
O, o właśnie.
Biorę, może będzie ze dwa. Oj, grzybka jeszcze znalazłem, super.
Okej. Okay. Super, nice.
Szkoda, że tego nie widzisz.
Okej. Dobra, to zawsze.
Właśnie, Piotrek, w co ty idziesz?
Zawsze sześćdziesiąt dwa. Znaczy ogólnie tam jest ścisłem farmę, co nie?
A, farmer?
Mhm.
Farmer Piotrek. Komora. Dałoby się też złapać ważki. Nie wiem, jak można złapać ważkę bez klienta. To naprawdę jest chyba kill.
<clears throat> Dobra.
Na pewno sobie ludzie jakoś radzą.
Mm.
Czerwonego grzyba.
Okej, okej.
Grzybu jest spoko.
Po drugiej stronie to, to sobie, dobra, to sobie zostawimy.
Wiele nie, nie ten.
Mm.
Pięć zabiera. Sześć nawet. Sześć punktów. Naprawdę.
Ogólnie też czasami jak nie wiem co mówić, to na przykład nie wiem, jakbyście pisali w komentarzach jakieś tematy typu co, co, co byśmy, nie wiem, mieli powiedzieć o czym, albo coś, coś w tym kontekście, to też jakbyśmy, by nam było miło, jakbyśmy wiedzieli, o czym mam też czasem mówić, bo czasem taka cisza może być i, i nie wiem co mówić. Więc coś też byłoby na pewno spoko.
Ognisko obrabować?
Co? Nie.
Albo nie.
Nie, po co?
Kolejna koniczyna.
Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Ja chciałem ogólnie zrobić jakąś właśnie taką coś typu serię, jakąś pogaduszek na temat właśnie seriali. Tak, The Walking, The Walking Dead i tym podobne.
Ktoś tutaj gdzieś mieszka, to, to na pewno spotka mnie.
Więc też jeżeli byście taką serię byście chcieli, to oczywiście piszcie w komentarzach, piszcie.
Bo ja tędy często pływam. A widzieliśmy już parę osób.
Tak jest.
Orkonek to już w ogóle.
Dzisiaj grałem rano, człowieku. To trzech gości płynęło. Ale nie, nie wiem, czy mnie nie widzieli, czy mnie nie chcieli widzieć, czy mnie widzieli, ale mnie nie, wiesz, nie chcieli ani atakować, ani nic takiego, nie?
Bali się ciebie, wiesz?
Powiem tak. Powiedziałem, że tutaj gang Albanii i w ogóle, no i oni, o nie, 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 sorry, sorry. Memory, jedyneczkę trzeba wymazać. Sorry.
Na pewno.
<clears throat> Mhm. Eee...
Będzie jezioro. Ogólnie to chciałbym zrobić jakiś ten.
Co się zrobić?
No właśnie, kurnik zbudować. Przydałby się.
No, to można było, byłoby powoli coś takiego robić. Tylko co ten kurnik właśnie ten. Pamiętasz wtedy, co nam w tym pierwszym jakby sezonie, co nie? Nam ten kurnik zniknął, nie?
No.
To on się tylko zniszczył. On się...
Ja o tym pomyślałem później.
On się... On się tylko sam zniszczył, nie? Tylko dlaczego? To ja nie wiem, czemu tak. Tak w sumie tak... Bo on się tak w sumie z dnia na dzień zniszczył.
Chyba może miał dość.
Pewnie tak. Pewnie kurczaków tam było za dużo już. Pewnie tak.
Ryby są, trzeba by połowić. Całe jedno kółko i tak wygląda moja trasa, jak szukam czegoś. Tutaj można znaleźć najlepsze przedmioty jak na razie.
Super ocean. Może ty...
Dryfujące kawałki czegoś.
Yy, nic tutaj na razie nie ma. A tam jest ten drugi kwiatek, taki co bym sobie go wziął, ale...
Też?
No, w sumie nie, dwa płynie już płynie.
Chcę ci dać ewentualnie to, co ja mam. Trochę więcej punktów, ale dużo dosyć pomaga.
Jak chcesz, jak chcesz.
Półtora tysiąca, no w sumie nie wiem ile ty dostaniesz.
Widzicie, to w sumie jak tutaj nic nie widzę ciekawego.
Ona.
Cool.
Tą łódkę tutaj położyłem.
Hmm. Super. Kolejny kwiatek.
Chodź już go zbierz sobie. A ja sobie napadnę na mrówki. Będzie fajne.
Czekaj do tego.
Zbroi nie zniszczyły.
Dobra, wysiadę. Bierę to.
W dodatku to ciężko, o nie.
Zbierę to.
Dobra. O, nawet się udało.
Super taktyka.
Dobra.
Czy tam już nic nie ma? Ciekawego? Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. No,
Nic, serio, pusto.
no widzisz, no nic mrówki nie zbieraliście przez ten cały rok.
Słabo.
Dupa, a nie, mur nie mrówki z was. Yy.
No właśnie. Drugie, ale już mi się nie chce. Zniechęciłem się teraz.
Więc tak jak mówię, jeżeli macie jakieś tematy, o czymś byście chcieli się dowiedzieć, to oczywiście piszcie w komentarzach, my sobie spróbujemy, my spróbujemy na to odpowi- odpowiadać i też jakieś tematy do odcinka też byłyby mile widziane, żeby jakoś nie było takiej nudy i takiej ciszy.
No, może chcecie, żeby ktoś z kamienia wykuł coś. Piotr chętnie pójdzie no trolla zabić go.
Mm.
Taki mini challenge. Zabij niedźwiedzia.
Tak.
Wręcz. Myślę, że się zgodzi. Dobra, to, to chyba tyle. Wracamy, co?
No to jest coś tak, troszeczkę coś tak niezbyt to dużo było do zwiedzania. Chyba że jeszcze jakieś okolice po tego. Pod
Możemy pójść sobie teraz drogą lądową.
Ile chcesz.
Dobra, tylko tam podymie... Pójdziemy, wiem gdzie nawet.
Okej, teleportujemy się, dobra.
Chodź.
O, czekaj, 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 zaraz będę. Tylko to sobie zbiorę. Aha, no, dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Chodź, tu nie przejdziesz teraz? What the fuck?
To by mi się przy...
Mm, weź to. Już. No, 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 no.
Ja tylko, że się boję, że to się skończy. Nagle przyjdą sobie do nas gadać. Ale to nie ma znaczenia. Tak mnie kusi, żeby tym mrówkom wtłuc. Dam rady. Co ty, poskładają mnie. O. Dobra, trzeba złamać prawo.
I co, i coś pożyczyć?
Chcę przejść przez to, nie chce mi się dookoła, więc włączę
Mhm.
Criminal Act.
No okej.
Tak widzi do tej kopalni, co?
Co już co?
Nie wiem, czy wyjdziemy wtedy.
Nie wiem, jak chcesz.
W ogóle jej też tu nie było wcześniej.
Oj, ja nie mogę tu wejść, nie mogę wejść.
Włącz Criminal Act.
O kurde. Człowieku.
Nie no, nie wchodzę, bo jeszcze coś tam będzie.
To co, gdzie idziemy?
Wchodzisz? Dobra, ja wejdę, zaryzykuję. A nie. Włącz i chodź.
<clears throat>
To w menu pierwszym.
E, czekaj, gdzie tu mamy? Kryminal. Mm.
Adventures i dokładnie takie niebieskie.
O, dobra. Szukał kurde w ustawieniach, ja pierdolę. Tu nie było. Ej, co jest? Czemu? No.
Dwa, dwa razy wiesz, takie potwierdzenie, że chcesz zrobić coś złego.
Szybko idziemy. Szybko.
Tak delikatnie powiedzieć, jakiś banał zbudował. Coś takiego stawił.
No idiota, no idiota, no.
Edzik idzie tutaj gdzieś blisko, no ale ja się tam go nie boję, bo widzę zasięg, choć podobno to tam trochę oszukane jest.
W sensie, że większy zasięg ma jak idzie, czy nie idzie tak daleko jak, jak, jak pokazuje, czy jak to jest tam?
Dalej ma.
A.
Pewnego, może to lagi czy coś, ale pewnego razu sobie szedłem i nagle bum.
Hmm.
Ja dzikowi nie nakopię.
I tam ty nie nakopisz. Mm. To też coś jakoś tak ciekawego nic tutaj nie ma, tylko oprócz tego, że jakieś opuszczone wielkie osady.
Kolejny dzik. A możemy pójść tam. Tutaj możesz na sprincie się przebiec. Bo takim tym można. Ciekawe, czy na full sprincie można. Full sprincie nie. Dochodzimy do miejsca, które jest opuszczone.
Ale fajnie, fajnie wygląda, powiem szczerze, fajnie wygląda.
Wejdź, jeśli chcesz.
Nie. Nie można, nie można nic, nic pożyczyć, to nie wchodzę.
Klucze do tych bram. Można.
Można coś pożyczyć?
No, tutaj, tutaj jest taki kamień, nie? Jest napisane pożyczcie sobie.
Mhm.
Tutaj, o, ja ci pokażę. O, nie biegaj na sprincie.
Mm, weźmy to.
Ta wioska sobie.
Co tu mamy w kurnikach?
Jakby ktoś chciał, to sobie może to przejąć.
Ja sobie, ja sobie pożyczę jajka te.
Nie obrazi. Proszę bardzo.
Dobra, sobie pożyczę jajeczka. Tutaj te.
Jakieś różne cosie. Woda, kieliszki, herbata. No.
Teraz ci, którzy oglądają ten odcinek, nie zamkną oczy, żeby nie widzieli. O kurde. Węgielek.
Idziemy sobie trochę... Jej, ale to słabo.
I to...
Tu masz dużo jajek w chatce. O, to jest fajne.
Okej. Idziemy. Tutaj sobie...
Ja bo wychodzę z domku. Ty jesteś w domku?
Ja w domku.
Chyba się minęliśmy.
Jestem w tych mniejszych domkach. Coś nie.
A, tam.
Coś po drugiej stronie.
No róże, właśnie róże, zapomniałem.
Dobra. Idziemy, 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 dobra.
Marihuanina. Kula. Dla Polaków. E?
Mm, Okej. Mam nadzieję, że kamerka jakoś się nie, nie zacina. Napiszcie kurde, jak to działa to wszystko. I kurde, nie wiem po czemu też jedna strona, po, jedna strona mojej twarzy na kamerce jest jej takiej kurde ciemna.
Obraźny.
Wygląda jakby tam gdzieś się jakiś tunel był.
Zacznę jak tam pasek, prawie cały pełny. Dobra, już potem coś zjem. Pełny.
Dobra, sobie weźmy to.
Właśnie, pozbieram sobie po jednym tym. Same punkty.
O, to bym sobie wziął.
To jest dobry pomysł.
Podniosę. O, dobra.
Zielono chyba.
Dobra. No w sumie to też bym sobie podniósł. No, wyrzucę te jajko, jak te je...
Ale serio?
jedno jajko jak wyrzucę, to się raczej nic, nic się raczej nie stanie.
To daje percepcję.
Dobra. To mi wyrzucić. No niech sobie weźmiemy.
Dobra, idziemy dalej. Co, chyba możemy iść już, nie? Dalej gdzieś czy coś.
O.
Mm.
Pozbieram to, co mam.
Mm.
Herbata bodajże?
W opisie będzie oczywiście tam mój fanpage, jak chcecie, to wejdźcie, wbijcie i tam będą informacje pełne. E, wszelakie. Mm. Twitch, na którym od, od czasu do, do czasu chwilowo są streamy. E, no i cóż, i, i cóż, i to chyba tyle, co w opisie, opisie, opisie będzie.
Herbata. Wykonam szybko herbatę masz. W ręku masz.
To, co mówiłem też, jakbyście powiedzieli mi, co sądzicie właśnie o takiej właśnie serii pogaduszek, to też byłoby chyba spoko i jakie byście w sumie byście chcieli, chcieli jeszcze gierki widzieć.
Zrobić mąkę, dobra, idę. O. Dalej idziemy na północ?
Yy, jak chcesz. Jakie jeszcze byście chcieli gierki o, na moim kanale zobaczyć, takie klasyczne, tak?
Ile punktów dostałem?
Typu właśnie Settlersi, tak jak na przykład, czy coś w tym kontekście.
O, całkiem dobrze.
Idź, no idź, dobra, idziesz. Idzie. Idzie.
Jakiegoś skillu.
Dobra, to sobie wezmę gdzieś na, na, na bok, to jest niepotrzebne. Te paski są mi niepotrzebne, tutaj sobie wezmę to sobie gdzieś tutaj.
Fire and Ice to jest bardzo potrzebne.
Mm.
Walki.
Idziemy dalej.
Biedronkę łapiesz ją?
Co? O kurde, czekaj, bo ja tu jestem daleko od nich, tutaj nie wiem. Może kurde nie ma miejsca w sumie, musimy coś wyrzucić teraz szybko. Wyrzućmy, wyrzućmy, wyrzućmy.
Prawie ją miałem. Próbuję ją złapać.
Wyrzucę ten węgiel. No, no nie, nie, nie.
Z drzewa lata. Dobra, mam. W obozie.
Dobra.
Bo ja i tak już nic nie.
O kurde.
Za skille dostałem, jakieś dwa skille dostałem.
Pam, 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 pam.
Jakieś dziwne.
Mam nadzieję, że też że ten odcinek nie jest jakiś nudnawy.
A, to jest cięcie.
Kurde, no coś jak zbytnio w sumie nic tutaj nie ma.
No, wiadomo, okolica nie jest jakaś super.
Co?
Okolica nie jest jakaś super.
No, no. Taka jest w sumie taka dość taka, taka cicha, taka w sumie dobra jak na początek. Tylko nie wiem, komuś się tutaj chciało robić tą dróżkę, nie? Znaczy, nie wiem, co to miało być, ale jak to miała być dróżka, to ja nie wiem, komuś się chciało ją tak robić, nie? Ogólnie.
Bardziej bym był ciekawy, po co to było robić.
Nie wiem. Może chcieli się jakoś szybciej, szybko przemieszczać po jakimś czasie. Bo dzięki temu przecież szybko można biegać, nie? To może przez... Może, może to był cel. Nie wiem. Może taki był cel tego. Tutaj, kurde.
Nie wiem. Trudno. Mieliśmy popodróżować. Orkonek miał polować. Kazałby, jak się zabija. I znalazłem coś dla ciebie też.
No mówię, to miał być odcinek z Orkonkiem, no ale Orkonek ciężko pracował i w ogóle zgubił się u siebie w domu, nie wiedział jak, jakie ma hasło do komputera i nie wbił. Jak to Orkonek, no.
A mi jakieś kurio się znalazło. Takie sobie, no ale nie jest złe. Ktoś sobie śpi. Fajnie było, jakby ktoś zamieszkał niedaleko nas, żebyśmy mogli jakąś interakcję.
No to, to właśnie jak mówiłem, ci, którzy chcą do nas dołączyć do naszej takiej wspólnej gry z nami, to najlepiej jakbyście się jakoś skontaktowali z Satinem na jego prywatny, ten, prywatnie jakąś, jakąś wiadomość taką wysłać do, do niego i, i z nim się tutaj yy, z tym, znaczy z nim się ogólnie dogadać całą tą teleportację tutaj do nas, czy jak to ten i, i będziecie grać.
Ale... Bo to musi być wszystko ładnie przemyślane. Eliana jakiegoś. Oj, mało punktów, no ale trudno.
Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, mm.
Za domek, może coś nowego?
Nie wiem.
O, climb. Tyle by było z domku. No ale może ktoś tu mieszka i jest teraz.
O kurczę, chwilowo widać tutaj wszystko, kurde. Same kamienie, trawa, jakaś trawa i w ogóle. Tutaj.
Kogo? Tu wszystko zabudowane, zobacz.
No.
Ale bieda.
No, lipa strasznie.
O, coś tam jest. Ja już widzę, co to jest. Trzeba wtedy przejść. Tego nie wezmę i tak. Trudno. Najlepiej chyba będzie wrócić.
To co? To, to może chyba zakończymy ten odcinek taką krótką podróżą, żeśmy pozwiedzali okolicę naszą, tutaj wiemy co i co i jak i co i w ogóle. I
Szkoda.
no i cóż, no i mam nadzieję, że następny odcinek będzie, będzie taki wypad z Orkonkiem na polowanie.
Fajnego.
I to,
No, polowania są fajne, szczególnie z nim.
to będzie Popster and Orkonek, zwiastun zginięcia Popstera.
Dobrze mówisz, a właśnie ci dam ten, pokażesz co znalazłem.
No i
Sobie założysz. Masz tutaj.
i cóż, i mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to łapka w górę, udostępniajcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie i, i wpadajcie do Satina, subujcie go i w ogóle. No i jeszcze raz mówię, jeżeli chcecie jak tutaj do, do nas dołączyć do gry, to piszcie do Satina prywatne wiadomości, on tutaj jest z wami. On, to znaczy wy się tam z nim dogadacie, co i jak i, i będziecie mogli tutaj gdzieś się obok nas wybudować i będziemy mogli jakoś tak wspólnie jakoś tutaj pograć. Ja tu sobie zjem jedzonko tak na koniec.
Tu masz mały prezent.
Troszeczkę.
<laughs>
Troszeczkę. I, i to by było chyba na tyle. Tym tutaj takim y, zjedzeniem sobie tego mięska zakończymy odcinek, więc trzymajcie się, cześć. Ja się żegnam. Satina chyba też.
No i cześć.
Więc cześć, trzymajcie się.